Trwają ostatnie w zasadzie takie dopakowywania łódki. Jak widać, cały sprzęt, który jest nam niezbędny do tego, żeby wystartować w regatach, jest już na miejscu. Została nam jedynie konferencja prasowa, po której od razu wyruszamy w morze. Warunki na najbliższe 6-7 dni, wiatr przeciwny, czyli będziemy cały czas do Francji halsować i tego wiatru będzie bardzo dużo. Będzie to dodatkowa okazja do tego, żeby sprawdzić, wszystko na łódce działa, sprawuje się tak jak trzeba. Jeżeli wytrzyma teraz, to 6-7 dni dodatkowych testowych, to na pewno w czasie wyścigu będzie wszystko dobrze.
Przed kilkoma minutami mieliśmy odwiedziny Karoliny i Wojtka. No i stała się rzecz bardzo ciekawa, bardzo fantastyczna, jeśli chodzi o sytuację życiową. Wojtek oświadczył się Karolinie na pokładzie jachtu Energa.
Obejrzeć sobie łódkę. Ale jeszcze jest mały spisek.
Jaki?
Mam do ciebie takie małe pytanie. Czy chciałabyś zostać moją żoną?
No pewnie. No tak.
Nie wiem, sam nie wiem, jak to powiedzieć. Jestem totalnie zaskoczony. Ten cały spisek został uknuty nie przez nas, tylko przez Elizę i przez Wojtka, także też jesteśmy bardzo mocno zaskoczeni, ale bardzo pozytywnie. A tak jak jest na naszej stronie napisane, marzenia się zawsze spełniają. To mi się wydaje, że to się spełniło marzenie Wojtka i Karoliny. Życzymy jako Team Energa Sailing szczęścia i dużo dzieci. Chciałbym jeszcze podkreślić, że samo pływanie na jachcie Energa nie służy tylko po to, żebym ja się mógł rozwijać i spełniał swoje marzenia. Przede wszystkim chciałbym pokazać też młodym ludziom, którzy przy okazji Energa Sailing, którego mam okazję być ambasadorem, mogą zobaczyć, w jakim kierunku mogą się rozwijać, jak mogą wykrzewić w sobie żeglarstwo.
Które tak naprawdę nauczy ich i charakteru, i sposobu życia. Co tu jeszcze mógłbym dodać? No bardzo się cieszę, że przygotowaliśmy jacht na czas. Rzecz, jaka nas ogranicza, to dystans, który nas dzielił Gdańsk między portem startowym Le Havre, to jest około 1200 mil, więc dość długa droga przed nami, a silne warunki atmosferyczne będą na pewno, bo znamy prognozę pogody na najbliższe 10 dni. No ale to też będzie bardzo dobra okazja, żeby wszystko przetestować, żeby być pewnym 3 listopada w momencie startu.